Cześć wszystkim, z tej strony MisteRiocks, a to już jest praktycznie jakby ostatni mój odcinek z serii YogBox. Oczywiście to będzie przerwa taka. Po prostu zostawię tak jak wcześniej, odstawię tego Yogboxa i zajmę się inną serią, więc będziecie mieli co do oglądania. I teraz jakby to zakończyć, a jak to czasem inni, na przykład taki Escape kończą. To nie był Escape, no ale tam mniejsza. TNT, jak widzicie, jeszcze trochę dni się pozmieniało. Expiłem cały czas praktycznie. Przeszło nawet godzinę. No, jakoś tak. Tylko czekałem na noc. No, czekałem. Wcześniej to oglądałem jakiś film tam. Potem noc, expiłem. Znowu kończyłem tam film. No i znowu expiłem. Więc dobra, <laughs> czas to rozwalić. Jakoś tutaj niech tego tyle będzie. Dobra, tutaj, tu. Podejrzewam, że nie starczy. Dobra, tutaj jakoś tak. Tu, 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 tu. Oczywiście naturalnie kopia save'u zrobiona. Jakbym chciał wrócić, albo jeszcze dalej bym chciał nagrywać, to bym miał na czym. Więc się, nie wiem, nie stresujcie. Bez obaw, wszystko jest zachowane. Że tak sobie myślę, że chyba nawet podam save'a, no. Nie jest jakiś taki interesujący strasznie, no a tam kilka osób chciało, to może spełnię ich prośbę. I dam tego save'a. Do ściągnięcia. <laughs> Dobra, już prawie koniec TNT. Ups. Tutaj jeszcze, o. No kurczę, no. Trochę się... No dobra, trudno. Najwyżej tutaj dam. Albo myślę... Nie, tutaj. Nie, tutaj będzie. Kurde, nie tu. Tu, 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 tak, tu. I tutaj nie. A za to będzie tutaj. Ach, pach. Myślę, że taki mniej więcej koniec jest ok. <laughs> Teraz jeszcze tylko pochodnia albo czerwona pochodnia, raczej zapalniczka. Zapalniczka tu. Tylko góra zostanie. No niestety, no nie chcę oszukiwać. Bądźcie wszyscy, kurde, teraz sobie wyjdziemy. O, w dupę, o mać. <laughs> Ale bum. A jeszcze wybucha tam. Tej. <laughs> Kryształ. Wow, i to jaki dorodny. Dobra, i co tutaj zostało? O, w dupę, no. <laughs> No.
Po moim magazynie. Takie to wygląda jak jaskinia. Czy mi się... Dobra. Jeszcze tutaj mać. To się odejdzie, bum. Pis, pierd. Ach, kurde, jeb. A to co? No. Myślałem, że się opierdala to TNT. I portal jest. Się schował, no. Dobra. Więc taki mniej więcej koniec. <laughs> No wiem, nie jest taki jakiś. No ale ta seria tak długo nie trwała. Niektórzy pewnie jeszcze będą ciągnąć, ciągnąć, taki na przykład polski pingwin to będzie oj, oj, ciągnął jeszcze więcej. Przynajmniej tak sądzę, no a to wygląda. I jeszcze podpalimy. Płoń. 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 Kurczę, tak, pięknie płoniesz. O kurczę, no nie doskoczę, no. O, może tutaj doskoczę. O, tak, tak. O, idealnie. Płoń, płoń, płoń. Zużyjemy tą zapalniczkę i jeszcze pięknie zginiemy w płomieniach. Tak jest. No to jest praktycznie taki finał. Prawdopodobnie jak będzie ta wersja 1.3, to nagram. Nagram coś jeszcze z Yogboxa, pokażę, co tam się zmieniło, ile w ogóle będzie ta wersja i tu jeszcze autor, znaczy yogcast chce jeszcze rozwijać tą paczkę. No, bym się ucieszył trochę. Pamiętam, jak w ogóle to była moja pierwsza paczka modyfikacji do Minecrafta. A w Minecrafta ogólnie gram od wersji 1, chyba 4, nie, 3, 3, tak, 3. No, 3, tak jakoś tak między. Już chyba zacząłem grać na 1.3, a tydzień potem było 1.4, tak więc możecie oszacować mniej więcej tydzień, jakoś tak. Mniej więcej możecie oszacować, kiedy zacząłem grać w Minecrafta. I w ogóle jak zobaczyłem, tak nie, że się zdziwiłem, ale wchodziłem po świecie i pamiętam moja pierwsza chatka w Minecrafcie to była, że tak powiem, z piasku. Ściany były z piasku, sufit był z dirtu. Nie wiedziałem w ogóle, jak, co się tam robi, co trzeba gdzie, nie wiem, wkładać. Jak wiecie, że tutaj się drewno włoży, tak, nie, i są patyki, jakieś pierdy, nic nie wiedziałem. No to się nawet nie można się dziwić, nie? Gdybyście wszystkiego też od razu nie ogarniali od razu. Ale dobra, dobra, mniejsza o to. Teraz już tak.
Po tym jak ja zacząłem w ogóle grać, to w ogóle żeby ogarnąć coś, to po prostu szukałem na YouTubie, no a gdzie żeśmy indziej. Po prostu tam wpisałem tam Minecraft, coś tam, jakiś poradnik czy coś. I natrafiłem na kolesia, który właśnie nakręcał ten cały let's play, tak jak ja tam teraz, tam już teraz w tym momencie praktycznie skończyłem. Na razie. Moją przygodę z Yogboxem, ale ta osoba to akurat nie był, jak myślicie, JJ Joker i tak w ogóle. Nie, to nie była ta osoba, jakaś inna, nie pamiętam w ogóle teraz. Nie pamiętam, kto to był. Wiem, że to nie był JJ Joker, no też trochę miał tych wyświetleń tam. Zresztą to on praktycznie też na początku w ogóle całego Minecrafta zaczął chyba też od alfy, tak jak JJ Joker. JJ Jokera dopiero później, jak ja bardziej Minecrafta ogarnąłem. No i tak. No i co tam? No i to było na wszystko w tym odcinku. Rzeczywiście takie boom wielkie, trochę dziur jest. Oczywiście kopia, ta kopia save'a jest. Jeśli ktoś by chciał nawet ten zniszczony już, to piszcie, ja tam mam jeszcze. <laughs> W każdym razie zostawię ten świat. Tak o, jak będę chciał, no to sobie przywrócę. Mam kopię, więc bez problemu. I tak jak mówiłem, w tym odcinku już będzie cały save. No oczywiście od tego momentu przed nagrywaniem i bez TNT i w ogóle bez ekspienia. Bo to chyba jakoś tak, nie pamiętam, <laughs> już nie pamiętam dokładnie, ale chyba bez tego. No dobra, no i co by tu powiedzieć? Że dzięki za obejrzenie, w ogóle oglądanie tej całej serii. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś zagram w Yogboxa. To jakoś mi tak nie chce, chcę więcej po prostu modyfikacji. Ten zwykły Minecraft mi się już znudził na maksa. Grałem w niego rok, no <laughs> przeszło. Po roku mi się gra znudziła, Jezu. No oczywiście nie cały czas, nie codziennie. Były też inne gry, które może kiedyś coś tam, może za miesiąc jakaś inna ruszy. Jeszcze nie wiem dokładnie, zobaczę. Podejrzewam, że Mafię zacznę nakręcać. Jeszcze. I potem jeszcze ten dodatek Joe. Nie ściągam tego od nikogo, po prostu chcę i też się zastanawiam, czy nie zacząć przypadkiem od Mafii jedynki. No ale dobra. No więc dzięki za obejrzenie. Jeszcze raz się powtarzam, oczywiście jak zawsze, to praktycznie w większości odcinkach się powtarza z tym zakończeniem.
Zapraszam oczywiście do kolejnej mojej serii, która ukaże się pewnie w następnym tygodniu. Dzisiaj jest 15. No to pewnie jutro coś nagram, 16, no to czyli jakoś tak 17, 18, może trochę później będzie. Bo chcę trochę również odpocząć od nagrywania, trochę, no wiecie. O, creeper, chodź tu, boom. Halo, boom, ja chcę boom. No, jeb. A, kurde, jebło. Oczywiście spustoszenie zrobił, że hej. No chodź tu gnoju, no gdzie ty zapierdzielasz? <laughs> Wszystkie creepery na twarz przyjmuję. Halo, creeperki, chodźcie tutaj. A i też pewnie pytanie. No dobra. Żeby nie przedłużać, no to już kończę. Także zapraszam na moją nową serię. Ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, czołem, pa!